Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym sto dziewięćdziesiątym piątym odcinku komentarzy, od których łysieję. Muszę teraz te odcinki numerować, żeby wiedzieć, kiedy będzie odcinek dwusetny. Dwusetny odcinek, z tego co wyliczyłem, będzie pod koniec marca. Oczywiście Koku nie wychodzi w jakichś tam równych odstępach, także to może jeszcze ulec zmianom, ale generalnie końcówka marca, być może początek kwietnia, taki jest plan. I od razu wam mówię, wiecie prawdopodobnie, bo już o tym wielokrotnie mówiłem, że to będzie odcinek, w którym przeczytam wszystkie komentarze, czyli odcinek sto dziewięćdziesiąty dziewiąty to będzie ten, pod którym będziecie mogli zadać pytanie, które na pewno, z małym kruczkiem, o którym zaraz wspomnę, będzie przeczytane. Ten mały kruczek to jest, no jeśli zapytacie mnie na przykład, ile mam centymetrów w spodniach, no to wam tego nie powiem, bo nie wiem. Albo na przykład jeśli zapytacie mnie o mój adres, to też wam nie powiem. <laughs> To już wiem, <laughs> ale wam nie powiem. Wiecie, o co chodzi. Generalnie postaram się przeczytać wszystkie pytania, ale jest jeszcze jedna rzecz, która zostanie w tamtym odcinku ogłoszona, a będzie to początek licytacji. Początek licytacji związanej z akcją Pomaganie Zajechanie, którą wiecie, że co roku wspieram, która jest organizowana między innymi przez Michała, jednego z najlepszych ludzi, jakich, jakich znam. W zeszłym roku wylicytowaliśmy koszulkę z Dragon Balla za osiemset złotych, rok temu kolejną koszulkę i to wszystko trafiło na cel charytatywny, ale w tym roku ten przedmiot, Pysio Bidon. Jeśli wiecie, to wiecie, jeśli wiecie, to wam nie muszę przedstawiać. Ten Pysio Bidon, oryginalny Pysio Bidon zostanie wylicytowany, tak samo jak ta czapka, którą mam na głowie, która robi minę, którą zawsze widzicie na moich odcinkach i ona w tle robi minę. Oczywiście wiecie, co się okazało, że ta czapka za każdym razem robi minę. Ja się bałem ją dotykać, bo myślałem, że ta mina się zepsuje. Nie, ona za każdym razem, jak ją zdejmuję i wieszam z powrotem, to ta mina jest coraz groźniejsza. Mama chce wyjść z pokoju, poczekajcie. Postaram się znaleźć coś jeszcze ciekawego, co moglibyście wylicytować. Wydaje mi się, że na dniach niedługo coś tutaj zawiśnie zamiast tych kartek, także być może kartki, jakiś zestaw kartek, które wisiały u mnie na ścianie, też będą do wylicytowania. Oczywiście są to rzeczy, które nie mają dużej wartości pieniężnej, ale mają wartość sentymentalną, być może dla kogoś będzie to ważne, a oczywiście jest to taki skromny sposób tylko na to, żeby wesprzeć akcję, która oczywiście będzie jechała dla kolejnej dwójki dzieci, które potrzebują pomocy. Ale to tyle, jeśli chodzi o słowo wstępu. O tym jeszcze będziemy rozmawiać, a dzisiaj mam bardzo dużo pytań, także przechodzę po prostu do, do tematu. W zasadzie jeszcze nie tytułowego, ale wiecie, są rozdziały w filmie, także możecie sobie sprawdzić, gdzie jest tytułowy yy, temat. Sylwex siedem. Ostatnio oglądając ponownie Dragon Ball Z, dopatrzyłem się kolejnej nieścisłości w uniwersum. Postawię ten bidon tutaj, żebyście mogli nacieszyć nim oczy. On jest praktycznie w idealnym stanie, wy to wiecie? I tu ma coś takiego, że możecie sobie zawiesić tutaj przy pasku, albo na przykład, nie wiem, tutaj i się wozić po osiedlu w ten sposób. I nikt was nie zaczepi, nie? Będzie szła jakaś grupa hultajów i powiedzą: nie, czekaj, czy on ma pysio bidon? Nie, zostawiamy go w spokoju. Wracając do pytania. Ostatnio oglądając ponownie Dragon Ball Z, dopatrzyłem się kolejnej nieścisłości w uniwersum. W Cell Sadze Trunks opowiada Goku, że wszyscy wojownicy z jego linii czasowej umarli i wśród zmarłych wymienia Yajirobe, który później pojawia się w Superce. Ciekawi mnie, czy było też tak w mandze. Z tego co pamiętam, to w mandze Yajirobe nie było. W sensie on się w ogóle nie pojawił, więc nie było wątku tego, że on jakimś cudem przeżył. W anime zostało to wytłumaczone tak, że Karin dał mu senzu, ostatnie senzu i sam poświęcił swoje życie za Yajirobe.
Piękne małżeństwo to było, ale no niestety tak to się tragicznie zakończyło. Także w anime Yajirobe został praktycznie, ten future Yajirobe tak naprawdę został wprowadzony i zostało to wytłumaczone właśnie w taki sposób, że Karin go uratował, dając mu senzu, a w mandze Dragon Balla Super nie pamiętam, żeby był Yajirobe i wydaje mi się, że nie było Yajirobe, więc wydaje mi się, że wersja z mangi, że ten mangowy kanon nadal pozostawił Yajirobe martwego. Nie jestem pewien na sto procent, ale bardzo mocne jest we mnie przekonanie, że Yajirobe tam w tamtej mangowej historii nie było. Bartosz Grabowski, pytanie do Koku. Dlaczego C siedemnaście i C osiemnaście z linii czasowej Future Trunksa byli bardziej okrutni od tych z naszej? O tym też wspominałem w skrócie mangi Dragon Ball Super, a w zasadzie turnieju mocy w mandze Dragon Ball Super, który jeszcze na moim kanale jest prywatny, ale niedługo będzie opublikowany. Tak jak zrobiłem sagę w pigułce Gro... Gro, Groli? Groro, <laughs> czyli fuzja Granoli i Moro. Nie, sagę Moro zrobiłem w pigułce i sagę Granoli dla tych osób, które nie czytały mangi i chciały się zapoznać z tą historią, ale tym razem zrobiłem też sagę turnieju mocy mangowego w pigułce, bo ta się bardzo różniła od tego, jak to wyglądało w anime. W sensie, wiecie, no rezultat jest taki sam, prawda? To się można domyślić, ale przebieg walki, przebieg turnieju w ogóle był zupełnie inny i tam też było wspomniane, ja sobie o tym przypomniałem, że osiemnastka i siedemnastka po tym jak Krillin za pomocą smoczych kul, w sensie Shenlong, wyciągnął bomby z androidów, w zasadzie z cyborgów nawet, wiem jaka jest różnica, ale takim skrótem myślowym się posługuję, to ich charakter złagodniał. Po prostu w momencie, w którym bomby zostały wyciągnięte z ich ciał, ich charakter złagodniał. W linii czasowej Future Trunksa to, to się nigdy nie stało, więc oni byli dalej źli, prawda? No ale można zadać pytanie, co do tego momentu. To nie było tak, że oni niszczyli miasto za miastem, tylko wiecie, Android siedemnaście jeździł sobie autem i oni nawet nie lecieli, żeby zabić Goku, tylko tam sobie po prostu jeździli i wchodzili do sklepów i tak dalej. No generalnie też można było zauważyć, że w naszej linii czasowej, w cudzysłowie w naszej linii czasowej, też byli łagodniejsi. Być może to kwestia tego, że przyszłość się troszkę zmieniła, że ta linia czasowa poprowadzi, została poprowadzona trochę inaczej. Być może to kwestia towarzystwa Androida szesnastego, no bo w przyszłości Trunksa nie było szesnastki, a tutaj został ten łagodny olbrzym też obudzony i może jego łagodny charakter trochę wpłynął na siedemnastkę i osiemnastkę. No po prostu zostało to, inaczej się to potoczyło, ale już po sadze Cella to bomby, tak, zostało to wytłumaczone w mandze Dragon Balla Super, że wyciągnięcie bomb trochę im zwróciło to człowieczeństwo. Arkowiec dwa tysiące, pytanie do Goku. Z tego co widać w jednych z pierwszych odcinków Dragon Balla na chmurce Kinto, Goku zawsze zostawiał swój worek z rzeczami. Idąc tą logiką, może na tej samej chmurce można położyć dużą deskę, czyli rzecz martwą, i na niej się położyć, żeby móc na niej latać, nawet jeśli osoba nie posiada czystego serca. Jest to jakieś rozwiązanie, chociaż pytanie brzmi, czy chmurka Kinto na pewno jest tylko i wyłącznie przedmiotem? Nie kojarzą wam się jakieś sceny, w których na przykład Goku przytula chmurkę Kinto i mówi: hej, ale za tobą tęskniłem i tak dalej, a chmurka tam <laughs> Lata w tej weftę, ja też za tobą tęskniłam, tylko że nie mówi tego, wiecie, o co chodzi. Zachowuje się, jakby była w niej jakaś kropla świadomości. Nie mówię, że to jest zupełnie świadomy byt. To nie jest jak na przykład rower. Zupełnie martwy przedmiot, więc może jest jakaś, może sztuczna inteligencja w tej chmurce Kinto, może jest tam jakiś, jakaś kropla właśnie świadomości, która wie, że jeśli to Goku położył worek na niej, no to to jest worek Goku, który ma czyste serce, więc nie będę go przepuszczać. Znaczy ona musi wyczuwać, no nie? Ale w sposób świadomy wyczuwa, kto na niej siada. I jeśli Bulma, która nie może latać na chmurce Kinto, położyłaby ten sam worek, no to chmurka by powiedziała: nie, no to ty nie możesz latać, no to worka też twojego nie noszę. I wtedy by zrobiła się bardziej przepuszczalna. Może o to chodzi. Katoszer, cześć, pytanie do Koku. W odcinku... O kurde, w odcinku Isaac! Odcinek siedemnasty. Rolowanie mózgu na łąbie. To jest tytuł, który ja nadałem filmowi wiele lat temu. Mówisz na samym początku, dokładnie w dwudziestej ósmej sekundzie, że lepiej być owłosionym niż łysym. Zgadzasz się z tym teraz? Głupi byłem, nie wiedziałem, co mówię. A tak na serio, chciałem powiedzieć, że Isaac to koks seria, a live'y z tej gry są jeszcze lepsze. Jestem blisko do zrobienia Dead Goda, obecnie teraz na, na, na priv, że tak powiem. W sumie w swojej grze będę miał teraz ten znaczek nieskończoności, bo mam, bo będę miał trzy save'y z Dead Godem, ale to nie wszystkie te save'y są moje, bo już wam tłumaczyłem kiedyś, jak to wyglądało. Może zrobimy jakiegoś live'a jeszcze pod koniec miesiąca. Ostatnio był jakiś maraton live'owy, trzy live'y z rzędu, no niesamowite. Spliteusz Cringe'u albo Cringe'u. Koku, siemka Adacho, cześć. Co myślisz o powrocie Bu w złej wersji lub coś na jego wzór? Jak na razie w Dragon Ball Super wiele wątków w mniejszym lub większym stopniu nawiązuje do Zetki. Powrót Frizy, Cell i Androidy. W jakim wydaniu według Ciebie, o ile miałoby to sens? Ja zaakceptuję powrót tematu Bu, jeśli to nie będzie związane z bogami, których Bu tam wcześniej pochłonął, coś jak w stylu Moro, ale wątpię, żeby to zostało znowu wrzucone do akcji, no bo mieliśmy to już właśnie niedawno w, w sadze Moro. Jedyny powrót wątku Bu zaakceptuję, jeśli to będzie U P. Tylko tyle. Tylko tego oczekuję. Nawet jeśli to nie miałoby związku z Bu, to chcę po prostu, żeby to już nastąpiło w mandze, bo okres między Super Hero a dwudziestym ósmym Tenkaichi Budokai jest tak krótki, że jeśli oni będą chcieli tam wepchnąć jeszcze jakąś sagę, no to już będzie, to już będzie jak upychanie szesnastu osób do malucha. No to, to może się da, no ale po co to robić? Propos jeszcze dwudziestego ósmego Tenkaichi Budokai. Jeśli jeszcze nie kupowaliście tego D L C do Kakarota, e, możecie zrobić co chcecie ze swoimi pieniędzmi, ale ja wam radzę tego nie robić, bo to jest po prostu strata pieniędzy. Najgorsze D L C, które do tej pory wyszło. Dałbym za, gdybym miał je wycenić, to bym dał za nie piętnaście złotych, nie więcej, a dałem pięćdziesiąt sześć, także jeśli jesteście ciekawi fabuły, to możecie zobaczyć zapis live'a na moim kanale. Spokojnie, to nie jest długie. Większość to jest oglądanie cutscenek. Kto mi przerywa oglądanie cutscenek jakimiś walkami? Przyszedłem pooglądać, zapłaciłem ponad pięć dych, żeby pooglądać to, co już znam. Wybór w ogóle tej sagi jest tragiczny, no bo to, to tyle jest ciekawych sag w Dragon Ballu w ogóle w historii Dragon Balla, a oni wybrali coś, co w anime miało tam parę odcinków i większość tego D L C to są wymyślone rzeczy. Wiecie, jeszcze taka mała dygresja. Wydaje mi się, że oni teraz poszli na Są dwie opcje, według mnie. Że poszli na łatwiznę ze względu na to, że ostatnio w dwudziestym trzecim Tenkaichi Budokai z klasycznego D B dodali te mechaniki walki na arenie turniejowej, prawda? To Tenkaichi Budokai, że można kogoś wyrzucić albo jest się znokautowanym i jak się leży na deskach, to trzeba naparzać w guzik, żeby wstać. No niesamowita mechanika, no ale dodali mimo wszystko coś nowego. Myślę, że pierwsza opcja jest taka, że dodali kolejny turniej, żeby nie musieć dodawać nowych mechanik, bo tak naprawdę tam nie było nic nowego. Poza może dwoma scenami, kiedy atak Frizy i atak Cella musiałem unikać w innej formie, bo tam były wspominki. Trening mentalny Goku miał, no nie? I musiałem unikać w inny sposób, ale to było dosłownie dziesięć sekund tutaj i dziesięć sekund tutaj. Więc na trzy godziny gameplaya, niecałe, dwadzieścia sekund było nowości. Druga opcja jest taka, że oni specjalnie zrobili End of Z, czyli koniec Dragon Balla Z i ten turniej z Ubem, dlatego, że niedługo to będzie w mandze i może chcą w ten sposób podbić po prostu popularność mangi. No chyba się nie uda w ten sposób. Nie mówię, że im to wyszło, ale może taki był zamysł. Klama Klamecki, przemyślenia do Goku na temat Kakumei i tego, czy Goku będzie silniejszy, czy nie. Obawiam się, że jednak będzie, bo jeśli dobrze pamiętam, to był on pokazany zakuty w łańcuchy. Idąc dalej, stawiam, że wytłumaczą to na zasadzie tego, że przechodził on tam mega cierpienia, coś na zasadzie Zenkai Boostu i dzięki temu się wzmocnił. Pozdro Adaś. Pozdro Klama, ale to nie jest tak, że ten wszechświat razem z tym Goku zostali zamrożeni w czasie, więc Goku w tamtym momencie nie cierpi, bo dla niego nie ma upływu, jakby upływ czasu stanął, więc te dwa lata na przygotowania do tej wojny, które mają nasi bohaterowie, to dla Goku to będzie stryknięcie, bo, bo został zamrożony. No ale gdyby tak nie było, to ta teoria ma ręce i nogi, no nie? O ile Goku jeszcze byłby w stanie przechodzić Zenkai Boosta po tylu latach. Wiśnia siedemset osiemdziesiąt. Zbliża się nie setny, tylko dwusetny odcinek Koku. Będąc szczerym, przeszły mi przez głowę setki pytań, które, których większość była bez sensu. Ja oczywiście ich nie zadam, tych bez sensu, ale myślę, że znajdzie się nie jeden troll, który to zrobi. Moim zdaniem fajnym rozwiązaniem będzie, jak zrobisz listę zakazanych pytań przed setnym odcinkiem, bo w innym wypadku ten Koku będzie najdłuższym filmem na YouTube. Fajna byłaby też zasada, że jeżeli ktoś w jednym komentarzu zada zakazane pytanie, to wtedy jeśli napisze ich więcej, żadne z nich nie będzie brane pod uwagę. Być może to przestraszy potencjalnych trolli, którzy mimo wszystko mają jakieś ciekawe pytanie. Ustaliłem już zasadę, że będzie jedno pytanie od jednej osoby. No bo jeśli to pytanie będzie do odcinka wzięte, no to będzie tylko jedno pytanie. Trzeba po prostu zastanowić się, jakie to będzie pytanie. I nie ma pytań o te rzeczy, które powiedziałem na początku. Jakieś takie, które wymagają ode mnie informacji, których nie chciałbym podawać. Ja naprawdę nie mam problemu z tym, żeby mówić, żeby zdradzić wam jakieś yy, prywatne rzeczy z mojego życia. Naprawdę nie mam z tym problemu. Uważam, że znamy się już na tyle dobrze, że wy pewnie wiecie o mnie większość rzeczy, także nie będziecie pytać o takie rzeczy. Ale jeśli jesteście ciekawi, śmiało, możecie pytać. No ale nie podam wam na przykład swojego adresu zamieszkania, albo nie wiem, nie podam wam numeru karty, ale praktycznie to i to, że jedna osoba, jedno pytanie, to są jedyne zasady, tak bym powiedział, no nie? Nawet jeśli ktoś napisze to po polskiemu bez żadnej ortografii, to postaram się coś tam z tego wycisnąć i, i zobaczyć, o co autorowi chodziło. Wiktor Stemplewski, pytanie do Koku. Ostatnio się ciebie pytałem, To się? Czy mnie? O te nowe karty z Panini, więc jak z tymi kartami? Planujesz coś o nich nagrać? Nie. Nie, szkoda mi na nich pieniędzy. Wiem, żeby się pewnie y, zwróciło i pewnie byście to chcieli zobaczyć, ale... Eee, widziałem już dużo zdjęć tych kart i może, w sensie, wyglądają trochę lepiej niż tamte, które, o których nagrywałem jeszcze tam nie wiadomo ile, pół roku temu, może nawet więcej. Nie pali mi się do nich, wiesz, nie pali mi się do nich. Nie widziałem też, żebyście jakoś bardzo szczególnie chcieli, żeby komentarze były zasypane prośbą o to. No, krążą zdjęcia po internecie, jak to wygląda. Ktoś chce, to może sobie zobaczyć. Krasnale, siemka, co do tytułowego pytania, yy, chodziło o potencjał, bo to było pytanie spod odcinka z potencjałem ukrytym. Czy jakby Vegeta napił się boskiej wody i opanował moc Ozaru, to stałby się dziesięć razy silniejszy niż teraz? No jeśli zakładamy, że, że ta moc zadziałałaby tak, że odblokowałby moc Ozaru, no bo gdyby dzisiaj Vegeta wypił tę wodę, to nie wiadomo, co by się stało, prawda? No ale jeśli by odblokował moc Ozaru, nie sądzę, żeby to było tak, że ta woda sprawiłaby, że Vegeta stałby się dziesięć razy silniejszy w każdej transformacji, że ten na przykład mnożnik Ozaru przeniósłby się na przykład na Super Saiyanina. Myślę, że to mogłoby tak działać, że jeśli Vegeta byłby w bazowej formie, to w bazowej formie miałby moc Ozaru, czyli w bazowej formie byłby na przykład dziesięć razy silniejszy. Ale gdyby się transformował w Super Saiyana, to nie byłoby tak, że to dziesięć razy jest doda- znaczy przemnażany przez ten mnożnik pięćdziesiąt razy Super Saiyanina i jego Super Saiyanin jest nagle też dziesięć razy silniejszy, czyli pięćset razy silniejszy od bazowej formy zamiast pięćdziesięciu. Myślę, że to już by tak nie działało. Oczywiście pomijając fakt, że te mnożniki już dawno temu nie istnieją, ale żeby wam to zobrazować. Myślę, że jego moc bazowa mogłaby być silniejsza dziesięciokrotnie. No bo tak naprawdę Ozaru działa jako niższa transformacja, prawda? Mamy bazową moc Ozaru, który jest mnożnikiem dziesięciokrotnym, Super Saiyanina, który jest mnożnikiem pięćdziesięciokrotnym, więc jeśli Vegeta włączyłby tę moc Super Saiyanina, no to nie korzystałby już z tej mocy Ozaru. Kurwa, się okazuje, że tylko, że, że nie tylko szara czapka ma własne życie. Chcecie też to kupić? Bo chyba mam, y, chyba mam jakieś duchy w domu. Albo starą taśmę klejącą. Dominik Merdzik. Pytanie do Goku. W nowych spoilerach chaptera D B S podczas sparingu między Goku a Gohanem są pokazywane zbliżenia na ich twarze, kiedy obaj zamierzają zadawać ciosy. Oboje, mój drogi, to takie instrumenty muzyczne. Jeśli się przyjrzeć, to Gohan w nowej formie Beast nie ma źrenic. I to się powtarza na kilku panelach, a kiedy widzi Karmina, to te źrenice ma. Błąd podczas rysowania czy nowa forma Beast. To jest dość ostatnio gorący temat, ze względu na to, że na live'ie, na live'ie mangowym sobie o tym rozmawialiśmy i ja do tej pory nie byłem świadomy tego, o co tutaj chodzi. W sensie zakładałem, że to jest raczej błąd w rysowaniu, tylko że jak y, chociażby w Sadze Granoli były jakieś błędy w rysowaniu, dajmy na to, nie wiem, jak na przykład Vegeta w Ultra Ego był źle rysowany, to był narysowany źle na jednym panelu, a na następnej stronie już na kolejnych panelach był rysowany dobrze. Tutaj to wyglądało tak, w zasadzie tak to było, że na każdym panelu, na każdej stronie, w każdej sytuacji Gohan miał inne oczy. No to już coś więcej na ten temat można było powiedzieć, no bo to nie był pojedynczy błąd, Toyotaro musiałby się pomylić w całym rozdziale, żeby tak to wyglądało, prawda? No ale co się okazało? Mimo tego, że dużo osób zastanawiało się, czy może kwestia tego, że wtedy w filmie zdenerwował się, prawda, na śmierć Piccolo, na, na, raczej na udawanie Piccolo. Potem zdenerwował się na Karmina i to było prawdziwe zdenerwowanie. Zdenerwował się na Karmina, bo zobaczył tę osobę, która chciała porwać jego córkę. I wtedy w tych dwóch przypadkach te oczy miały źrenice, a teraz Goku wyzwał go na pokojowy sparring i Gohan włączył tę formę, co prawda znowu tę formę Beast i mieliśmy powiedziane, że to jest ten sam Beast, ale nie miało, nie było tej szczerej złości, to może był to jakiś Beast Omen albo nieopanowany Beast. I może właśnie tak to miało wyglądać, ale nie, tak to nie wygląda. I Toyotaro napisał, że się pomylił. Ja na początku nie wiedziałem, nie widziałem tej wypowiedzi, bo nie śledzę, nie, nie mam konta na Threads, na tym, na tej stronie. <laughs> Jak się okazuje, Toyotaro ma na tej stronie konto, chociaż uważam, że mógłby to jeszcze napisać na przykład na Twitterze. Wydaje mi się, że więcej osób korzysta z Twittera niż z Threads. No ale okazało się, że napisał właśnie na swoim profilu na Threads, że przeprasza, że jakby napisał to przed y, premierą rozdziału, ale zapomniał w całym rozdziale narysować Gohanowi źrenicę. I nie wiem, czy też tak mieliście, ale na ostatnim, na ostatniej stronie tego sto drugiego rozdziału mangi Dragon Ball Super, jak jest pokazany Gohan i Goku, Gohan oczywiście jest przycięty, więc nie widać całej jego fryzury, więc widać tylko powiedzmy do, do granicy czoła. I on, ja już w tamtym momencie, jak to czytałem, tak sobie pomyślałem, coś jest nie tak. Nie mogłem się domyślić, nie mogłem zauważyć konkretnie, wytknąć palcem tego, co jest nie tak, ale czułem, że jest coś nie tak. Wyglądało to tak, jakby Gohan był przetransformowany w S S J albo S S J dwa, a nie w bestię. Po prostu za mało się różnił. Potem dopiero Max Player, którego pozdrawiam, napisał w komentarzu, że Gohan nie ma oczu. Ja mówię, patrz! Znaczy ma oczy, ale nie ma źrenic. Mówię, patrz! Faktycznie. Więc to był błąd Toyotaro. Gohan nie ma żadnej nowej formy i dzięki Bogu, bo już... Yy, pojawiały się teorie, czy to może Gohan Omen, pfu, Beast Omen, czy może Beast dwa, czy może opanowana bestia, prawda? Taka, która, jak na przykład opanowany Blue. Nie, to jest ta sama bestia, Gohan po prostu jest ją w stanie teraz włączać na zawołanie, ale to jest dokładnie ta sama forma, którą mieliśmy i jestem wręcz pewien, że jeśli Toyotaro znowu nie zapomni, to w sto trzecim rozdziale, w którym będziemy kontynuować ten sparring Goku i Gohana, zobaczymy już normalne źrenice. Jakuro S S J, a propos ukrytego potencjału, przyszło mi do głowy coś takiego, że może jest tak, że przy odblokowywaniu go, czy to przez Guru na Namek, czy Elder Kaioshina, bierze się pod uwagę potencjał, który ma się na daną chwilę. Chodzi mi o to, że na przykład Gohan miał na Namek określony poziom mocy, którą używał, ale gdyby ktoś go przycisnął mocniej, to w kryzysowej sytuacji mógłby wykrzesać jeszcze więcej mocy i odblokowanie potencjału polega na tym, żeby tej mocy móc swobodnie używać. Dla przykładu ktoś na siłce podnosi sto kilo i nie może więcej, ale w kryzysowej sytuacji, dajmy na to ciężar go przygniata, jest w stanie podnieść sto dwadzieścia pod wpływem adrenaliny i stresu. I to jest właśnie ten ukryty potencjał. Później trenuje i może podnosić swobodnie sto dwadzieścia, a po wydobyciu kolejny raz ukrytego potencjału sytuacja kryzysowa może podnieść sto trzydzieści. To by tłumaczyło, dlaczego Gohan miał wydobywany ukryty potencjał dwa razy. Najpierw na Namek Guru wydobył jego maksymalną moc, którą mógł w tym czasie wykrzesać, a potem Elder Kaioshin zrobił to samo.
Bardzo podoba mi się ta myśl, bardziej niż interpunkcja, która troszeczkę mi uniemożliwiła płynne przeczytanie tego komentarza, ale ja się czepiam, bo jestem kurwa troszeczkę takim interpunkcyjnym purystą, ale mimo wszystko to nie jest komentarz, od którego wyłysiałem. To jest komentarz, od którego mój włos na mojej głowie, jeden z niewielu, stwierdził: nie, wiesz co, zostaje. To było fajne, zostaje. Dziękuję ci za ten komentarz. Oskar L. Pytanie do Goku. Odnośnie One Piece, to... Odnośnie One Piece, to wam powiem tylko jedną rzecz. Jedno zdanie wam powiem. Pytania odnośnie tego, na którym jestem odcinku One Piece, albo odnośnie tego, kiedy wrzucę przemyślenia z One Piece, odbierają mi radość oglądania One Piece. Obecnie oglądam jeden odcinek na tydzień, też ze względu na to, że za bardzo o to pytacie. Obaj wiemy, że jest girów od drugiego do piątego. Jedynki nie ma, bo jedynkę można liczyć jako bazową formę. Jednak gir można tłumaczyć jako bieg, jak biegi w samochodzie, a wiemy, że w samochodzie jest jeszcze bieg wsteczny. Jeżeli jakimś cudem w One Piece pojawiłoby się coś takiego jak gir wsteczny, to na jakiej zasadzie on by działał twoim zdaniem? No, te giry Luffy'ego nie działają w taki sposób, że każdy jest lepszy od poprzedniego, tylko każdy się różni. Znaczy w sensie jestem dopiero na trzecim, prawda? Drugi i trzeci, ale podejrzewam, że pozostałe działają podobnie, czyli każdy jest inny, prawda? To nie jest tak jak w samochodzie, że jak się obroty silnika zwiększają, to się wrzuca dwójkę, trójkę i tak dalej. No ale gir wsteczny to nie byłby gir jeden albo gir zero, też jakby liczba, która by sugerowała, że jest to coś innego, prawda? Tylko byłoby to gir, byłby to gir wsteczny, który by sugerował samą swoją nazwą, że jest tutaj coś yy, związanego z cofaniem się. Więc ja wymyśliłem coś takiego. Gir wsteczny mógłby działać w taki sposób, że Luffy zmusza swoje ciało do tego, żeby przywróciło się do stanu, które było kilka sekund temu. Czyli na przykład jeśli Luffy myśli, ciekawe co się stanie, jeśli pierdolnę pięścią w ścianę. No nie, tak to nie było mądre, no nie? Włączę gir wsteczny i zmuszę swoje ciało, żeby zregenerowało te obrażenia, które otrzymałem przez ten głupi proceder, który przed chwilą miał miejsce. Czyli miałby taką możliwość regeneracji poprzez przywracanie swojego ciała do stanu, które miał na przykład pięć sekund temu, a potem mógłby to, wiecie, zwiększać na przykład do dziesięciu sekund i tak dalej. Jak wam się podoba? Może głupoty mówię, ale to tak nic w sumie nowego. Mike Ostrowski, siemanko! Na wstępie, na wstępie wspomnę, że lubię Prawie wszyscy bogowie zniszczenia nie posiadają brwi, podobnie jak Vegeta podczas Ultra Ego. Czy w takim razie, podobnie jak wszystkie anioły są w ciągłym Ultra Instynkcie, może większość bogów zniszczenia jest w ciągłym Ultra Ego, a może efekt braku brwi zadziałał na nich permanentnie? Sidra według mnie nie osiągnął Ultra Ego, ponieważ jest najsłabszym bogiem zniszczenia, co było widać podczas turnieju mocy i dominującym temperamencie jego Kaja Rocha. Ponadto to z jego mocy powstała energia zniszczenia, którą finalnie Frieza podtarł się. Pozdrawiam! Dobre pytanie, Mike. Tylko że ja mimo wszystko uważam, że brak brwi tutaj nie ma nic do rzeczy. Ultra Ego, czy opanowanie, czy nieopanowanie, czy bycie w tym stanie permanentnie, czy nie, myślę, że nie ma nic wspólnego z brwiami, bo jeśli miałoby wspólnego coś z brwiami, to pewnie miałoby też coś wspólnego z innym kolorem włosów, prawda? Purpurowym, no bo Vegeta w ten sposób się transformował.
Jeśli na przykład Sidra nie ma purpurowego koloru włosów, no to to raczej nie ma o czym mówić, nie ma co patrzeć na takie cechy fizyczne. Ale to, że Sidra na przykład nie osiągnął Ultra Ego, to nie jest takie, to może tak być, prawda? Każdy Bóg zniszczenia musiał mieć jakiś poziom, musiał prezentować jakiś poziom i musiał znać jakieś techniki, zanim objął to stanowisko. Moim zdaniem to wygląda tak. Aniołowie jako inne byty rodzą się z ultrainstynktem, bo są jednym konkretnym, powiedzmy, gatunkiem istoty, więc oni pełnią rolę aniołów, ale to nie jest tak, że ta rola aniołów to jest coś, co każdy, każdy może dostać. W przypadku bogów zniszczenia wiemy, że to jest stanowisko, które na przykład mógłby objąć Goku, no nie? I to by oznaczało, że na przykład cały czas byłby w stanie Ultra Ego? Nie sądzę. Czy to oznacza, że byłby w stanie używać Ultra Ego? No to już jest inna bajka. Wydaje mi się, że każdy bóg zniszczenia, którego znamy, może korzystać z Ultra Ego, że potrafi to robić, ale nie są w tym stanie permanentnie. Bo to nadal, mimo tego, że mają tę boską nieśmiertelność, że pełnią te funkcje, to nadal są istoty, które były śmiertelnikami. To nie zmienia tego, jakimi oni są formami życia, więc nie mają tego Ultra Ego wbudowanego. Tak myślę. Ale mogę się oczywiście mylić. Fajne przemyślenie. This Windows is door. Co sądzisz o totalnej dominacji Gohana Beasta w Dokkanie? Czy aby zbytnio nie przesadzili i jak to widzisz, jak przez to widzisz przyszłość Dokkana? Trochę przesadzili. W sensie cieszę się, że bestia się pojawiła i że jest taka silna, ale jak czytałem detale Gogety i Broliego, to czułem, że jest jeszcze tam jakiś balans zachowany, że to są najlepsze karty w grze, ale można się spierać na przykład, czy Broly przed transformacją jest lepszy niż Gogeta, czy może jeszcze tam, nie wiem, Orange Piccolo wchodzi do gry i tak dalej. Gammy też jakby były na tym samym poziomie, ale Beast zdecydowanie jest za silny, plus też przeciwnicy są teraz mega silni, co sprawia, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent kart, które wyszły przed rocznicą, są bezużyteczne. No i ja się też zastanawiam, jak oni chcą na dziesiątej rocznicy przebić dziewiątą rocznicę. Moją wymarzoną rocznicą teraz w Dokkanie był Gogeta, Broly, w sensie Gogeta z filmu z Broliego, Gammy i Gohan Beast. I te wszystkie cztery karty się pojawiły. Nie wiem, jaką sagę mieliby przywołać na dziesiątą rocznicy, żeby utrzymać ten poziom. Jedyną postacią, która wydaje mi się, że mogłaby uciągnąć poziom, to by, by, byłby Super Vegito z Majin Buu Sagi. No ale z kim walczył Super Vegito, yy, Vegito? Z Buhanem? No nie sądzę, żeby Buhan to była jakaś mega ekscytująca postać. Ewentualnie Kid Buu. No ale Kid Buu nie walczył z Vegito, więc myślę, że będzie tak, że będzie na przykład Super Vegito z jednej sagi, a druga karta będzie z innej sagi. Tak czy siak, Dokkan będzie trwał, bo to jest y, kura, która znosi złote jajka. Kanne! Siema, jak podobało Ci się U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem? Według mnie gala była dobra, ale przegrana Volka smuci, nawet bardzo smuci. Mój ulubiony zawodnik w U F C obecnie. Niestety przegrał. Nie oglądałem całej gali, tylko cztery ostatnie walki. Bardzo podobała mi się walka Meraba i cieszę się, że Merab wygrał. I w zasadzie to tyle. Bardzo się cieszę z wygranej Meraba i bardzo smuci mnie przegrana, przegrana Volka, ale widziałem, że dużo osób ekscytowało się walką Costy i Whittakera.
Była dobra, ale jakoś dupy mi nie urwała. M. Kruk, Skoku, jako że należymy do tego samego pokolenia, mój rocznik to dziewięć sześć, mam nadzieję, że rozjaśnisz mi jedną kwestię. Chodzi o animację. Przykładowo widzę, że takie D B Daima, czy niektóre odcinki super są ładnie zrobione i tak dalej. Ale dla mnie to się w ogóle nie umywa do tego, co było w Dragon Ball Z. Przy Zetce te postacie były jak dla mnie o wiele bardziej prawdziwe. Na przykład u takiego Goku czułem momentami dojrzałość i to, że naprawdę dorósł, a teraz wszystko jest takie cukierkowe. Nie wiem, czy chodzi o sentyment, brak cenzury, bo to pewnie też dodawało trochę realizmu, czy rzeczywiście o samą kreskę. Trochę klucze, ale jestem po prostu ciekaw, czy miałeś powodne, podobne odczucia. Myślę, że to jest kwestia trzech rzeczy. Jak kolorowane są postacie, jakby doboru kolorów, prawda, palety barw, kreski, czyli modeli postaci i tego, że było to kiedyś rysowane ręcznie, a teraz jest to robione komputerowo. I mam tutaj takie, przygotowałem specjalnie grafiki pobrane z internetu, żeby trochę pokazać wam różnicę. To jest grafika, która bazuje na tych samych modelach postaci. Jak zobaczycie sobie na przykład Goku, to zobaczycie, że cieniowanie i że kreska i że model postaci jest identyczny, ale zmieniły się kolory. I te kolory przypominają bardziej Dragon Balla Z, prawda? Ale to nie jest to. Na przykład Goku ma bledszą skórę, albo niebo jest, no akurat to jest planeta Beerusa i niebo jest troszeczkę inne. No ale chociażby z postroju Vegety widać troszeczkę takie bardziej, można powiedzieć, realistyczne kolory, no przyjemniejsze dla oka, jest większy kontrast między tym, co jest na górze. Ta grafika, którą teraz wam pokazuję, kolory ma takie same, ale zmienił się model postaci. Zwróćcie uwagę na to, że na dole Goku i Vegeta są narysowani praktycznie jak w stylu Dragon Balla Z, ale kolory są dalej te same, czyli mamy kolory z Dragon Balla Super i nadal, przynajmniej moim zdaniem, ten dolny obrazek to nie jest jeszcze to, co było w Dragon Ballu Z. Tutaj znalazłem obrazek, w którym zmieniły się i kolory, i kreska, czyli Cabba, który oczywiście wiemy, jak wygląda w Dragon Ballu Super, został przez kogoś tutaj narysowany w stylu Dragon Balla Z. Może się on nie podobać, może się podobać, ale generalnie i kolory są zmienione, mroczniejszy klimat jest troszeczkę, prawda? Głównie przez to tło. Kreska jest zupełnie zmieniona, model Cabby jest zmieniony, bardziej zarysowane mięśnie, no i mocniejsza szczęka, cieniowanie przede wszystkim tutaj jest inne. Cieniowanie w dużym przypadku sprawia, że, że te twarze z tych płaskich, takich plastikowych stają się bardziej pełne. Yuya Takahashi jest genialnym animatorem i chociażby przez to film Dragon Ball Super Broly wyglądał tak, jak wyglądał momentami, bo był robiony po prostu świetnie. Te postacie z Dragon Balla Super mają takie po prostu tutaj prześwity trójkątne pod oczami i cień idzie tam na, na, na boku głowy. A w przypadku postaci z Dragon Balla Z mieliśmy często tak, że ten cień po prostu na policzku tutaj tak zakręcał. To też było widoczne na jednej z tych grafik. Myślę, że to może być kwestia tego. Już abstrahując od fabuły. Wiśnia! Jeszcze raz wiśnia? Był już chyba wiśnia. A jeśli jedna osoba założy potarę na przykład w Warszawie, a druga w Sandomierzu, to gdzie powstanie fuzja? W Warszawie, Sandomierzu, a może pośrodku czy w Radomiu? Tak, i taka fuzja zamiast Josza, jak to wykrzykuje Vegito, krzyczałaby na początku Radomiak! Vegeta Fan czternaście, pytanie do Goku. Gdyby doszło do fuzji na przykład Vegety i Frizy, to ta fuzja transformowałaby się w formę Super Saiyan, czy może w formę Frizy? A może by te formy się jakoś połączyły? Sprawdźmy to, jakby ta fuzja wyglądała.
Wydaje mi się, że te formy zostałyby połączone. Wynik fuzji mógłby zmieniać formy Frizy, czyli pierwsza, druga, trzecia i czwarta, i jednocześnie mógłby transformować się w formy sajańskie, czyli mógłby być na przykład w pierwszej formie Frizy Super Saiyaninem, a potem Super Saiyaninem dwa, a może na przykład by włączył trzecią formę Frizy i włączyłby Blue. Generalnie mógłby, miałby dwa suwaki, które mógłby dowolnie przesuwać, prawda? Jak chciałem znaleźć jakiś przykład, to w sumie przypomniało mi się o Cellu, który miał i komórki Frizy, i miał komórki Saiyan i tak naprawdę po jego autodestrukcji widzieliśmy tę złotą aurę typową dla Super Saiyanina z wyładowaniami elektrycznymi typowymi dla Super Saiyanina dwa. Czyli Cell, który oczywiście nie był wynikiem jakiejś fuzji, prawda, Potary czy tańca, ale miał komórki i Saiyan, i komórki Frizy. Oczywiście miał swoje cechy fizyczne, więc to nie było tak, że on korzystał z form Frizy, ale widać było, że jest w stanie włączyć jakiegoś power-upa, który bazuje na mocy Super Saiyana albo Super Saiyana dwa. Tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj dużo było pytań, także więcej mięska, mniej ziemniaczków. Jeśli chodzi o ziemniaczki, to mam nadzieję, że smakował Wam dzisiejszy obiad, bo chociaż dzisiaj to wrzucam po obiedzie, także może będziecie oglądać to do kolacji albo do późnie, późnego obiadu, ale mniej gadania, więcej montowania, także zabieram się za montowanie. Wam dziękuję za komentarze, zachęcam do tego, żeby zadawać pytania. Pysio Bidon na Was czeka, ale jeszcze będzie musiał poczekać przynajmniej z miesiąc do tego dwusetnego kokła. Życzę Wam miłego, spokojnego popołudnia. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.